Woda z cytryną i woda z octem nie przerwą postu. Kwas zawarty w occie przekształca się w keton i będzie wykorzystany jako paliwo. Więc jeśli chcesz mieć więcej energii, używaj octu jabłkowego z wodą przed posiłkiem lub po posiłku. Używaj też berberyny, żeby obniżyć poziom cukru we krwi. Jeśli regularnie stosujesz te dwa produkty, będziesz musiał zmniejszyć dawkę leków. Porozmawiaj ze swoim lekarzem na ten temat i kontroluj regularnie poziom cukru we krwi. Kwas octowy zawarty w occie jabłkowym pomaga buforować spożywane jedzenie, aby obniżyć jego indeks glikemiczny. Pomoże to ustabilizować poziom cukru we krwi i insulinę. Za każdym razem, kiedy obniżasz poziom glukozy, zmniejszasz ilość insuliny. Nie musisz być na diecie keto, żeby stosować ocet jabłkowy. Zmniejszenie poziomu insuliny pomoże Ci zredukować tłuszcz na wątrobie, schudnąć, zmniejszyć głód i zmniejszyć zachcianki. Jeśli rano masz wysoki poziom cukru we krwi, pomimo że dzień wcześniej nie jadłeś węglowodanów, jest to znane jako zjawisko świtu. Twoja wątroba produkuje i wypuszcza cukier do krwi i to jest twoje śniadanie. Dlatego powinieneś przyjmować pożywienie około 3-4 godziny po obudzeniu. Aczkolwiek, żeby znacznie obniżyć wyrzut poziomu cukru we krwi każdego ranka, przyjmij 2 łyżki octu jabłkowego z wodą przed snem. Ponieważ ocet jabłkowy i sok z cytryny są bardzo kwaśne, pij go przez słomkę, żeby nie uszkodzić szkliwa zębów.